FNAF, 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 FNAF. Mój kanał jakoś zbytnio związany z FNAFem nie był. Miałem kilka gier typu SCP plus FNAF, ale to były tylko gry SCP plus FNAF. A co powiecie na taką grę?
Really haven't changed one bit, have you? Wow. Tobias.
Hey, Nick, the house. It's yours.
Finally, after so long. Thanks, man. It's been years, decades at least, since I've been inside this house. I lived here when I was just a kid with my family. My mom, my siblings, my dad. I received a call from Tobias telling me that they were finally ready with the repairs this morning. Took them long enough. <laughs> It's funny. Even after what happened, and all that time away from home, it looks just like I remembered it to be. Is my memory that precise? Of course, things like the furniture and photos aren't here anymore, but hey, can't blame anybody for that. <laughs> Right. I guess I better use that memory for something useful. I don't have the full story, nor do I know why it happened, but I can tell you how it started.
To jak to się zaczęło?
Everything else is up to you to figure out. This is the story of the night I lost my home, my childhood, and almost my family. When Five Nights at Freddy's just ended.
The Joy of Creation Story Mode. Dokładnie tak. Nie jest to pełnoprawny FNAF, jest to fun game, The Joy of Creation. Gra chyba będąca uniwersum FNAFa, w sensie w uniwersum, wykorzystująca to, co się dzieje. Czemu? Bo tak. Dam play, choose your memory, bedroom, forgotten, play. Nie wiem całkowicie, o co w tej grze chodzi, oglądałem ją może z 4 lata temu u Elevena i tyle. I pomyślałem, że czemu by tego nie spróbować. The Joy of Creation, link do gierki macie w opisie, jest ona chyba darmowa, przynajmniej ja ją pobrałem za darmo, a jest naprawdę super, takie mam wrażenie.
What are you doing in our house?
Nie wiem, co robisz w tym domu.
Yes, he's okay. Don't worry.
Muszę troszeczkę podgłośnić.
You tell me your name? Look, man, If you won't talk, I'm calling the police. You can't just barge into someone's house.
Prawdopodobnie widzieliście tę grę u innych youtuberów, ja będę w nią grać pierwszy raz. Poza tym w całego FNAFa chcę się bardziej wkręcić, O kurde, co ty robisz? Ty weź...
Michael!
Co jest?
What?
To jest jakaś fabularna gierka, ja mam wywalone w fabułę.
My name, it's Michael.
Tak, nazywam się Michael. W każdym razie, przepraszam. Tak, The Joy of Creation. Chcę zacząć od tej gierki, od tego fangame'u. Poza tym za niedługo wychodzi FNAF Security Breach, którego też chcę na kanale robić. Od czasu premiery od razu, więc mam nadzieję, że się cieszycie, ponieważ ma Breach w nazwie, a Containment Breach też ma Breach w nazwie, więc <laughs> wiecie. I tym chcę sobie zacząć FNAFa na kanale. FNAFa będzie na kanale więcej, prawdopodobnie będziemy sobie go przechodzić na streamach, później będzie montowany na główny kanał. Tak.
I don't know.
Więc polecam na Twitch TV też Gaborowaty wbić, link w opisie. A póki co The Joy of Creation, fabularny mode, który mam tak całkowicie we łbie nieogarnięty i jeszcze gadam, jak są dialogi. To jest coś fabularnego, ja mam tak walone w fabułę. Ja nie powinienem tak grać.
I guess. Can you stand? I think so. I just feel a little dizzy. Come on, man.
O shit, to ja pan w garniturze mi pomaga. Nie podpisuj paktów z diabłem.
After that, Dad carried the stranger to our guest room. He thanked me for convincing my parents to let him rest in our house for a night, or at least while I collected his thoughts. After that, Mom put me in bed. I can't remember much about Michael, but I knew he wasn't a bad person, or at least he didn't look, dangerous.
Był zły i niebezpieczny?
I was young, so I guess I just didn't know any better.
Co to za oczy są pod łóżkiem?
Certainly didn't know what a burglar was, that's for sure.
What the fuck? Co to szuflada? Dobra, ja chcę grać!
Not that I was implying he was, I'd never talked to him again after that.
Jest piąta minuta. Gry.
Well, except for when the storm happened. That's when I woke up on my bed, and I saw them.
Kogo zobaczyłeś, jak wstałeś z łóżka? Ej, bo ja nie chcę się przestraszyć, tę grę mam naprawdę głośno. Press X to continue, press escape to not show again, press spacebar to stand up. Aha, czyli spacją wstajemy albo się kładziemy. Lewy przycisk myszy, żeby jakby podjąć interakcję i... Okej. Okej, chyba ogarniam. Ale się przestraszę.
Hello? Hello, hello, Mike?
Ha, Phone Guy!
Hey, little Nicky, it's me, Michael. And hey, don't say anything back to me, okay? There are monsters around that'll hear you if you do.
Jakich monsterów?
Now, don't be scared, Nick, okay? Listen to me and defeat those monsters, all right?
Okej, tu zamykamy. Boże, aż Boogeyman mi się przypomina.
Okay, so these monsters might look, Surreal. Don't look at them too long or you'll feel weird and see creepy things.
A ja nie chcę potworów.
When you do, turn on your desk lamp next to your bed.
Ja nie chcę potworów.
You feel safe there.
A, burza, Jezus.
Don't stare at the scary monster.
Dobrze, nie pamiętam niczego z takiego dzieciństwa bazującego w takiej kołysce.
All right? Okay, first things first. Freddy, the fuzzy brown bear. He's at the window, Nick.
Freddy Brown Bear.
He'll peek inside. Close your curtains and keep them closed until you hear him leave, or else he'll get inside.
Mhm.
Then there's Bonnie, the ill-tempered big purple bunny. Keep an eye on your door. He'll be there. He's not shy at all. He will knock on the door to let you know he's there. Once he opens the door, shut off the lights as fast as you can, Nick.
No jak ja mam światło zgasić?
He can't see you well in the dark, and he'll leave. Oh, but make sure you're sitting down when you do that, all right? Okay, then there's the chicken.
A jak ja mam zgasić światło?
Here. Check the closets often. If she's peeking through, make sure to disable the lights. She doesn't want to be seen, but ignoring her doesn't help either.
Ale jak ja mam gasić światło?
If she does catch you with the lights on, she'll scare you and stun you.
Jak?
Now, look, I know this is a lot to take in, Nicky. Just listen carefully and try to remember it all, please, okay?
Sterowanie mi dajcie, ja wiem. Jeszcze tu ciemno jest strasznie.
All right,
O, mogę zatrzymać gierkę, dobra, wiecie co? Ja wam ją podjaśnię, żebyście mieli jaśniej, bo może będziecie widzieć więcej niż ja. Continue.
last is Foxy. He'll be right beneath your bed, Nick. You'll hear scraping from the bottom of the crib when he's there. Be watchful if you see his hook on the back of your bed, because soon enough he'll be right there next to the bed.
Co?
Don't look directly at him, Nick. Instead, pretend to sleep. All right, just pretend to sleep. Yeah, just lie down without moving too much. Look up and close your eyes. Foxy sees eyes as if they're bright spotlights.
Jak mam A, lewym przyciskiem gaszę te.
Okay, so if you pretend to sleep, he won't know you're there anymore.
Okej.
But don't open them until you know he's gone, okay?
Okej, dobra.
Okay, so to recap, Freddy is at the window, so if you see him peeking, close the curtains until he's gone.
Mhm.
Bonnie will knock on the door and open it afterwards. Disable the lights and sit down until he leaves.
Jak?
Chica will try to stun you by scaring you, so if you see her peeking through the closet, shut off your lights and don't pretend to sleep.
Ah.
She'll think you're gone. And Foxy will appear under your crib and move upwards.
Okej.
So when he's next to your bed, pretend to sleep until you hear him leave.
Okej, dobra.
All right, you got all that? All right, good. Listen, I have to go, little buddy. Okay, just hang in there. They'll leave at 6 a.m. I'm sure of it.
Dobra, która jest?
You can do this.
Nie wiem, która jest, bo kubek mi zasłania. Okej, czyli światło na Bonniego i Chikę. I jak Chica jest, to nie udawaj, że śpię. Jak jest Foxy, to udajemy, że śpię. Bonnie, Freddy jest w oknie. I tam przy kimś mam jeszcze zgasić światło. Pierdziele.
Przy kimś mam zapalić światło już nie... Boże, pogubiłem się! Pierdzielę takie coś. Napiszcie koniecznie, zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie z tego serię, żebym walnął kilka odcinków, bo ta gra jest chyba troszeczkę dłuższa. Okej. Pierdzielę, zesram się. Ale wydreryja. Tam to stoi już. On tam stał chyba. Najgorsze jest to, że tu nie wiem, ile będę miał czasu na reakcję. Idź stąd. Idź stąd. Aaaa! No idź stąd! Dobra, Freddy'ego mamy ogarniętego. Co tam krzyczy jakieś dziecko? Przestańcie krzyczeć, bachory. Czy ta gra jest taka ciemna? Wy macie o wiele jaśniej ją niż ja. Nie wiem, czy tak mam zrobić. Aaaa, dobra. Żyję! Co jest? Ja nie żyję? Co jest? Umarłem? Nie żyję? Zabiłem mnie? I no bo ja nie wiem. Nie otwieram oczu. Nie, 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 nie otwieram. Ja mam ją zamknięte do końca gry. Don't touch me. No puść mnie, szatanie! No ile będziesz, ty... Liściu, nie liściu, lisie. No puść mnie! Podaję, że śpię. Ile muszę udawać, że śpię? <laughs> Jeszcze coś tam ci otwiera. <laughs> Nie dostaję. Puść mnie, proszę. Jak Chica jest, to ma być zgaszone światło. Jak jest Bonnie, to zapalamy. Jak jest Foxy, udajemy, że śpije. A jak jest Freddy, to on tu jest cały czas. No puść mnie.
Co to było? Słyszę, jak sercem bije. On tu jest cały czas! No ile ty tak będziesz? Pójdź stąd! To ile ja muszę udawać, że śpię? Ja już zasnąłem faktycznie teraz. To jakieś bomby wybuchły? O! Któro to było? Bonnie mnie zabił. Shut the lights and sit down behind your crib until he goes away. Nie wiem, czym było crib, ale okej. Czyli muszę zgasić światła, jak Bonnie idzie, to gasimy światła. W sensie, jak zobaczę Bonniego, to gasimy światła. Dobra, skipujemy tą rozmowę.
Hello? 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 Nick? Hey, little Nicky, it's me,
Łeb. Dobra. Tu Freddy. Zapalone światło cały czas. Tu Freddy. Jak jest Bonnie, gasimy światło. Jak jest Chica, nie wiem, co robimy. Przyznam się, że jak jest Chica, to nie mam pojęcia, co powinienem zrobić. Ja wiem, że tak się gasi światło. Nie wiem, co powinienem zrobić, jak jest Chica, bo teraz mnie Bonnie mnie teraz zabił. Ja po prostu mam się schować i nie patrzeć może na niego. Czemu to światło się zgasiło? Chyba, a Freddy to się po prostu tak robi, dobra. To kumam czaczę, dobra. No dobra, to teraz się wydaje takie bardziej logiczne chyba. Yo. Już? Bo zapukał. Co za muzyka była? Słyszeliście ją? No kurde no. Powalone takie dzieciństwo mieć. Jak dobrze, że już mam 17 lat. I to ja jestem animatronikiem już. Kto to? Siema. Zaraz się ciebie pozbędziemy. Mam nadzieję, że nie może być dwóch naraz. Yo. Trzymamy, trzymamy, trzymamy. Dobra, Freddy'ego mam z głowy. Freddy w tym wszystkim jest najłatwiejszy do ominięcia.
Dobra, no super, że trzaskasz, ale jeszcze cię chyba nie ma. Kurde, no bo ja nie wiem. Nick. Jest napisane Nick na łóżeczku. To chyba my jesteśmy Nick. A Michael nam opowiada, nie wiem. A gdzie będzie Fred? Foxy gdzie będzie w tym wszystkim? Kurde, no nie mam pojęcia, czaty. Co? Pójdziecie sobie? Dobra, kurde, nie wiem, jakoś ich odepchałem. Zgasiłem światło i się schowałem do kołyski. Czy chyba Bonniego i Fox i Chica się w ten sam sposób robi. Że wchodzisz do kołyski, gasisz światło i nie wychodzisz z niej. Yo. Co czołem bijesz? Jeszcze Foxy'ego nie mieliśmy. Ale Foxy było mówione, że mam udawać, że śpimy. Yo. Czyli mogą się nakładać, bo miałem i Bonniego, i Chikę naraz. Dobra, poszedł sobie. Nie wiem, kurde, jest pierwsza dopiero. Nie wiem, gdzie w tym wszystkim będzie Foxy. To jest najgorsze. Bo ja bez, wiecie, jak ich już miałem, to mniej więcej wiem, o co chodzi. Co prawda od Chiki dostałem jumpscare'a i od Bonniego. Od Freddy'ego jeszcze nie. Za jedną pójdzie. Ja pierdzielę, co? O, Chica poszła, no nie no. No bo się nałożyliście, frajerzy, nie! Kurna. No i patrzcie. A, na Foxy'ego się nie mogę patrzeć, okej, czyli się na niego spojrzałem. Co nie zmienia faktu, że jak jest Foxy, to ja muszę udawać, że śpię. A teraz nie mogłem udawać, że śpię. Bo jak udaję, że śpię, to by mnie zabiła Chica, ale dobra, podoba mi się ta gierka. Napiszcie koniecznie, jak wam się podoba. Wy pewnie ją znacie na pamięć, ja taki nie jestem, nie znam jej na pamięć, ale napiszcie koniecznie, czy wam się podoba. Zostawcie komentarz, łapkę w górę, subskrypcję, udostępnijcie film komuś, jeżeli chcecie. W każdym razie to by było na tyle, w każdym razie, przepraszam. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, udostępnienie, dzwoneczek, subskrypcji, wbijcie na grupę na Facebooku, fanpage, Instagram, serwer Discord, serwer w SCP, kanał na Twitch oraz drugi kanał na YouTube, o którym wczoraj było komentary, więc wbijcie i na głównym kanale też było wczoraj komentary, więc mówi do was Gabor. Jeżeli wam się gierka podobała i chcecie z niej serię, zostawcie łapkę w górę. Do następnego czeczki. Yo, yo, yo.